To jest w ogóle coś niebywałego. W jednym momencie tyle osób czyta, każdy swój tekst, a ja i tak nic nie słyszę. Ale czytają, ale czytają. Później oczywiście również zobaczycie się wkrótce na filmiku, na zdjęciach. Chwila sławy za książkę.
Postanowiła odzyskać resztę płodów. Jednak nie było żadnego ducha. Tylko ja uratowała się
Możecie podejść bliżej i usłyszeć, co też czytają.
Świetna książka.
W jednym języku kilka książek.
Dlatego w sobotni
A to już za chwilę wielki występ uliczny. Gdybyś
Babci Joasi, Kuba i Buba zachowywali się nadzwyczaj przyzwoicie. Powiedzieli
Moja książka opowiada o królewskiej rodzinie z surowym ojcem. Jego córka jest troskliwą księżniczką.
Dzisiejszy flash mob wybrałem książkę Romana Czejarka Polska według Czejarka, przewodnik po miejscach niezwykłych. Ta książka jest mi bliska, dlatego że pan Roman Czejarek był niedawno gościem biblioteki w Łabiszynie. Przeczytałem ją dokładnie, znam kilka miejsc, które opisuję w tej książce i myślę, że będę miał w najbliższym czasie sporo czasu, żeby pozostałe miejsca też opisać.
Zapisuje wszystkie swoje przygody w tej książce. Mam tych książek jeszcze Mam cztery takie książki jeszcze w domu. Mam książkę, ponieważ jest bardzo ciekawa. Ten
Mężczyzna i jego Człowiek bardzo samotny, po śmierci żony postanawia popełnić samobójstwo.
Chłopaków,
Polecam książkę siostry Agnieszki Lewandowskiej-Kokot, ponieważ czytałam wcześniej podobną Moje skradzione życie i tego typu tematyka bardzo mnie zainteresowała, ponieważ mówi o losach ludzi, którzy w czasie II wojny światowej zostali zesłani w głąb Rosji. Jest to historia kobiet, trzech kobiet, które znalazły się w bardzo trudnych warunkach na zesłaniu w Kazachstanie.